Jak logo wpływa na percepcję marki? Logo jest jednym z najważniejszych elementów identyfikacji wizualnej, ponieważ buduje pierwsze skojarzenia z marką. Tworzy pierwsze wrażenie. Logo to pierwsza rzecz, którą klient widzi. Powinno być proste, czytelne i pasować do branży. Przykład: Orlen stosuje symbol orła, który kojarzy się z siłą i narodowym charakterem marki. Buduje rozpoznawalność. Charakterystyczne logo pomaga wyróżnić markę na tle konkurencji. Przykładowo żabka z zieloną żabką z uśmiechem stała się ikoną sklepów na rogu. Trzecie, oddaje charakter firmy. Kolory, kształty i styl logo wpływają na emocje. Przykład P K O B B w nowoczesnej wersji logo podkreśla zaufanie i stabilność. Czwarte, zapewnia spójność wizualną. Logo powinno wyglądać dobrze zarówno w małych formatach, na przykład na opakowaniu, jak i w dużych kampaniach reklamowych na billboardach. Piąte, wspiera zapamiętywalność marki. Klienci szybciej zapamiętują marki, które mają proste, ale unikalne logo. Przykład Play z charakterystycznym fioletowym kolorem. Podsumowując, logo wpływa na pierwsze wrażenie, rozpoznawalność i emocjonalne skojarzenia z marką. A jeśli Ty potrzebujesz logo, zapraszam do StudioKreacja.